Witajcie w moim pierwszym odcinku z serii Poradniki do botów. E, dzisiaj się zajmiemy weryfikacją za pomocą Carl-Bota i do tego będzie nam potrzebny serwer. O dziwo. Tworzymy sobie taki serwer, możemy pominąć pytanie i nazwiemy sobie go na przykład boty. E, tak, boty. Ok. Usuwamy te kanały, bo są niepotrzebne. Stworzymy sobie inne, nowe. A tak to będzie po prostu chyba lepiej. Na samym początku tworzymy rolę, na pewno dwie role. Jedna to będzie bot, aby boty miały własną rangę. Weźmy na przykład taki kolorek. Zapisujemy i jeszcze na przykład, nie wiem, zweryfikowany. Cyk. Damy to na przykład zieloną. Zapisujemy zmiany i dla bota dajemy administrator, bo zapomniałem. Tak, mamy oto już rangę drewnową potrzebne do weryfikacji i tworzymy dwie kategorie. Jedna to będzie zweryfikuj się. Zweryfikuj się, tak. To będzie kategoria dla wszystkich. I drugą kategorię, kategorię będzie już zweryfikowany. Zweryfikowany. Mm. Dajemy prywatną kategorię i zweryfikowany ma tylko widzieć. Do tego na kategorii zweryfikuj się dajemy kanał tekstowy, na przykład zweryfikuj właśnie się. Zweryfikuj. Mm, tworzymy kanał i drugi kanał tekstowy, na przykład ogólny. Ja mam angielską klawiaturę, mi się nie chce zmieniać. Mm. Na zweryfikuj się będzie opcja, żeby się zweryfikować bo przez reakcję, a tutaj będą weryfikowani pisać już, no wiecie. Do tego dodajemy naszego Carl-Bota na serwer. Tutaj się, ojej, muszę zlogować. Dobra, to widzimy się za chwilę.
A few moments later.
Dobra, ja już jestem po przerwie, dodałem już naszego Carl-Bota. E, dajemy mu rangę bot, aby był już administratorem tego serwera i możemy już wpisać R R setup.
Wpisujemy, na jakim kanale ma być ta weryfikacja. U nas akurat będzie hashtag weryfikuj się. Wpisujemy teraz, co tutaj się ma znajdować w tej wiadomości. I na przykład tutaj zrobimy, aby się zweryfikować, naciśnij mm, łapkę w górę. Cyk. Wybieramy, jaki kod, znaczy jaki kolor ma być. Tutaj już mam wybrany to. Tutaj już mam wybrany ten kolor i po prostu go wklejamy. Proszę bardzo, tak oto wygląda. Tylko teraz, aby to zadziałało, bo jak wpiszemy done, to wyświetli się sama wiadomość, ale chyba tak byśmy nie chcieli. Więc musimy dać emotkę tą samą, najlepiej tą samą, aby się ludzie połapali. I po emotce dajemy rangę, którą ma dostać gracz, jak naciśnie tę reakcję pod tym. Teraz wpisujemy done i w tej chwili mamy tę wiadomość. Usuwamy te inne wiadomości, aby tylko to zostało. I jak już mamy to, to proszę bardzo, weryfikacja już jest gotowa. E, możemy dać jej reakcję i w tej chwili mamy zweryfikowane. Weźmiemy reakcję, nie mamy żadnej rangi. Znów damy i mamy rangę. Możemy tak pospamić, tylko nie wiem, czy się... No właśnie, za... zawiesie się. Albo... No. Dlatego właśnie preferuję Carl-Bota, ponieważ on tak ogarnia, że można sobie pospamić tym i tak będzie to, co tu jest. Nie mamy reakcji, nie mamy roli. Tak oto właśnie zrobiliśmy weryfikację do naszego tutaj serwera. To może będzie serwer dla widzów, nie wiem, nie wiem. I mam nadzieję, że się spodobał pierwszy film ze serii. A ja idę. Nara.